Cześć! Z tej strony Aleksandra i witam Was w kolejnym odcinku Uniwersytetu. Odcinku pojawiającym się chyba dzień później, ale no nie byłam w stanie nagrywać. <clears throat> Niestety. No i z drugiej wieści właśnie przed chwilą zepsuł mi się scroll w myszce i nie jestem w stanie w ogóle oddalić, przybliżyć nic, więc będziemy grali tak. Chyba Wam nie pokazywałam. To jest... Zrobiłam ten jeden pokój, który był. O matko. <laughs> A tutaj jest dorobiony drugi pokój. Bartka, tak. Tutaj wstawiłam większy stół. Tutaj sztalugę. Tu powiesiłam obrazek. Wstawiłam większy telewizor. To jest jakiś obrazek? Nie, to jest okno, matko. Tutaj będą rachunki. A tutaj jest takie robotyczne coś. Ale ty mogłabyś wstawać. A, i tu wstawiłam wannoprysznic, bo była sama wanna, a to straszliwie dużo czasu zajmuje. Ty masz skrzypce dzisiaj. Okej, wspólne brzmienie. A gdzie masz pracę domową? Coś ty, kobieto, zrobiła z pracą domową? A tu. Już dostałam zawału. O, za 20 minut, fajnie. Wstawaj. Nie pójdzie, trudno. Znaczy nie będzie miał odrobionej... Ta, odrobionej pracy domowej. Kabel plączę. Tak, ty idź na zajęcia, a ty odrobisz lekcję. Zjesz coś, bo chyba przygotowywałaś ostatnio. I jedziesz ze skrzypcami. Gdzie jest mój but? Bartosz idzie na zajęcia. Świetnie. Słuchaj uważnie, skoro się nie przygotowałeś. Okej. Ta szósty poziom gry na skrzypcach. Świetnie, ty flirtować. Może ci kogoś znajdę.
Co ty tam masz? Aha, teraz miałeś te. Jedną pracę semestralną ma do napisania, ona chyba też. Tak. No to spoko. To z tej złośliwości. O. Ty lecisz? O. O matko. Jeny, nie, po co? <laughs> Co, może powitaj nowego sąsiada. Angela Lecien.
Ah. Isa.
To jest Angelika Przyjemniaczek.
Oh, dag dag.
So so.
Mogę teraz oczywiście przybliżyć, bo się zepsuło.
Vobo. Zuma Forb. Torquay.
Ty!
Ooh. Huh?
Luffy Garang.
Seneke Belindi.
Kitsune.
Ale jaja.
Sensibi Kiniku.
Yeah.
Swarspa.
Zaproś sąsiadów.
Givara.
Ty, mam rozumieć, że uciekłeś, tak? <laughs> Zobaczył ludzi i uciekł. No to podaj ty. Nie wiem. Gotuj coś. Makaron z serem? Zaraz pójdziesz na zajęcia i tyle z tego będzie, no ale...
<laughs> Oh.
Tu gotowanie? Coś?
Hmm? Oh. <gasps> Oh.
Tak.
Yanabi Baroque? Fini, Fini. Dota Vepi.
Eleanor Elderberry?
Bishi Panoisa Moik Form, huh? Dota Vepi.
Ah.
Debishi Panoisa Moik Form, huh?
Okej, cokolwiek. A, bo wy się już znacie.
Gibik Nardu. Galpa. Shupasa Benea. Rishi Bruges.
Przyjemniak oczywiście z jakiegoś powodu.
Ish. Bob.
Zawołaj tutaj ludzi na posiłek. W ogóle wyrzuć. No, chyba nawet jeszcze nie zamieniłyście słowa. Co z nią możesz? O najlepszym skrzypku.
Ooh.
Rozmawiaj, nie wiem. Zapytaj o jedzenie. Co najwyżej powie, że jest okropne.
Huh. Vula Shaka Tea.
Lissarak.
Siglona.
Ah, Wavine.
Ah. Uh-huh.
Gdzie jest właśnie poznaj?
Grabi?
Ten jest spięty.
<laughs> Oh, yeah.
Ah. So so.
Albo romantyk.
Pinkubu Koiba?
Hmm.
Oh, Yibs.
Uh-huh. Dag dag.
Aha, i schludna.
Wish. Gafarza, Nabwinak.
A jeszcze technicznie rzecz biorąc powinna być dobra.
Gong Debibs.
Tak myślę. No, ale
Bon and Gravi?
przywitaj z tymi innymi ludźmi może.
Oh, Yibs.
Ty zostaw jedzenie i sobie pograj. Coś.
Oh.
Olej ludzi.
Miblet Sabricio.
Ba?
Febene Lovo
Axawa.
Gorączkuje.
Bonjabaglash.
Uh-huh.
Waboose.
Uh-huh.
Befete Felka.
Okay. Omu.
Benu.
Anamib Boom Shark.
Zła to jest szczęśliwa.
Rene.
Waga.
Sheshere.
Enazuki Sugar
Josequizek.
Binkapa Baru.
Yeah.
Dibawis Parashirozima.
Bomzoid Dimpish.
Crazo.
No, jeszcze chwilę pogadaj i zaraz będziesz leciała.
Shimmeray Ah.
Właśnie.
Snibara Watanini. Lamina Epstein.
Aha, tutaj nie może iść wcześniej.
Sigluna Payun. Ribi.
No to sprzątnij.
Dumse Brahana. Boxy Nabora.
Odłóż. I tu gdzieś leżało ciasto. Ciasto też odłóż.
Pardu.
Dobra, to teraz bym chciała, żebyś...
Uh-huh. Wadida.
O. Zostaw już. Bo tak, on chciałabym, żeby dołączył do drużyny sportowej. Chociaż nie mam pojęcia, jak to zrobić. Aha, dobrze, nie należy. Teraz scroll oczywiście nie działa. Nie mogę pamiętać.
Archie. Lamita Noonkin. Shape
No, lecisz. Wytłumaczysz się, że miałeś gościa. Aha, musisz iść. No, cześć, cześć, cześć. Magda idzie na zajęcia. To ty będziesz mógł wziąć prysznic. Wziąć sobie resztki jakieś. Poglądać, o. A niczego szczególnego się nie nauczyłeś. Niezłośliwą robotykę masz tak sobie. A, jeszcze ci muszę kupić te części. Bo to też on będzie robił.
10 na razie. Okej, ta się dalej musi poduczyć skrzypiec. O, tu chodź pogadać.
Kurba.
Uba Rig.
Chcą, żebyś namalowała popartowy obraz, to idź. A później... A nie, to teraz będziesz miała jutro
Ah.
Hirosh.
Vobal Sophie.
ta z malowania.
Pippa Zazu. Neeb.
Ah.
Batanabi Chances.
Później odrobisz lekcję.
Domi Bayen.
Narfa.
Merc. Lee. Chibi.
Tu przechodzą chyba jeszcze przez meble, mam na myśli. Meble, ściany, w ogóle wszystko. Częściej niż kiedyś. Tak, ty idź skorzystać.
Lofa Bruhana. Reba Naya Blue. Befete Pelka. Kumiao Bouchard Bosham.
Okej. Ups. Tylko ja bym chciała wiedzieć, jak się do tych klubów dołącza. Ty masz teraz co w ogóle? Czy ty chciałeś spać? Chyba cię porąbało. Teraz będziesz miał złośliwość. Ale, albo dobra, podbij sobie trochę złośliwość. Sieć, nie sieć. Ja nigdy nie wiem, gdzie to jest. <laughs> Społeczne, troluj na forach, tak.
Hmm.
No, może. To w ogóle zaraz poziom malowania z samej pracy domowej zdobędzie. Czemu nie?
Hmm. Oh.
Dag Dag.
To już żeś się po...
Dag.
No dobra.
Yisonsa Lagenza. Fene, Nibawis Parashirozima.
Yips.
Czekaj.
Zoom.
Ścibot. Matury, mechanizm, chip. O matko. 20 tych. Chodź tu w ogóle.
Binkapa. Karuna. Gratza Fumsio.
Chip komputerowy.
And Gapa. Belindi. Trangela.
Grinoy
Bars. Yanni.
Ty zostaw ją i rób te.
Lima?
Co ty to chcesz? Przyrządzić wspaniały posiłek, no dobra. A, zaspięta. Kanał kulinarny. Co? A, obił się. Dobrze, idź spać. I później takiego małego będziesz mógł zrobić. No idź. To jeszcze skończysz ten obraz. Domowa ukończone.
Oh.
No później jeszcze weźmiesz resztki.
Ah.
I będzie mogła zacząć już powoli tę pracę semestralną. O, króliczek lodówkowy.
Oi.
Co, kto? <laughs> Mamo! O matko kochana. Sprzedasz to. W ogóle chora. Weźmiesz prysznic i pójdziesz spać. No. Co jutro? Tak, jutro myślę, że napiszę tę pracę. Będziemy mogli się zająć innymi rzeczami. Tylko nie mam pojęcia, jak dołączyć do tych klubów, ale to tam takie szczegóły. Ten na pierwszą, ta dopiero na trzecią.
Huh? Mm.
Skorzystaj, weźmiesz resztki i pójdziesz grać.
Vino?
Nie grać, tylko trollować.
Yafru.
Ty... Dobrze, jak chcesz odrabiać lekcję, to ja ci nie zabronię. Mógłbyś w ogóle poćwiczyć. W sumie to nie jest taki głupi pomysł. Na przykład mógłby pojeździć na rowerze. Ciekawe, czy jak mu tutaj każę, to...
Ty masz chociaż jeden punkt zdobyć, chłopie. Społeczne troluj na forach. Dobrze, idź zjeść ciasto. Ciekawe, czy odrobiła. A patrzcie, ją odrobiła. Jaka pilna uczennica, kurczę. I nie lubi ciasta. Tak tam się drą do siebie. No wbij ten punkt, facet! Co za człowiek w ogóle? Cieszy mnie to. Skorzystaj. Sobie pograsz. A, nie może. Ćwicz, ten idzie na zajęcia. Oczywiście punktu nie zdobył. Gdzie ta złośliwość? No, w połowie. Magda zaczyna za godzinę. Tego malowania też by się mogła trochę poduczyć. Zmykaj. Dobrze, ty idź posprzątać. Dobra, ty pójdziesz tę pracę semestralną. Nie, to tu. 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 Pisz. A Magdą, bo będzie dłuższy. Chociaż nie. No to Magdą pójdziemy. Okej. Szczęśliwa. Możesz chwilę pojeździć. No, klepaj, klepaj.
Mao.
Miałaś jeździć na rowerze, kobieto. No ta.
Widzieliście to? Zrobiła takie kółeczko. O! Ej, a to ciekawe. Ej, fajny pomysł. Takie... No, schody do piwnicy.
Oh.
A, to znowu lekcja. No dobra. Co mi tam? Napiszesz to w końcu?
Ah. Ah.
Tak. Właśnie tym razem idziemy. Idziemy z Magdą. Jego tak w zasadzie puścimy samopas. Albo żeby z kimś poflirtował, romantyk. I nie narzekał.
Ooh.
A i uwaga, będziemy szukać faceta. Oczywiście leje, nie?
Ina. Sawota Bimi. Barpasa Kampol. Florib Essenoi.
Kiniko Befarfase?
Braden Dubna.
Miała być impreza podobno? Okej.
Dag.
Dobra.
Gauna.
Ninja.
Yasinar Pliffa.
Spróbujemy ci załatwić.
Benefi Sycophus.
Sopi.
Ashi.
Sarpava.
Hip of the zoo.
Ta jest w twoim wieku.
Nox Wish Barspa.
Boy, Bigranoy.
Ty go zostaw.
Esanoi Falur.
<laughs>
Albo nie, ty.
Alaba. Flurbus.
Sol
To jest...
Ah. So so.
Sula.
O, z panem się możesz przywitać.
Wetzel? Huh? Slip? Huh?
Zopa.
Wetzel? Dag! Oh,
O.
Dag.
Lenarg Wetzel!
Kisana Navy. Ompa Free.
Oh.
Ah, so so.
Yanka Bamu.
Renia Hispalip.
Zampa Grasha.
Ja to Nie, nie odejdź.
Dag. Uh-huh. Ah, Sol Sol. Ah.
Huh? Mioksa? Vepi? Miva Dota Vepi? Pomeray Quab?
Cobra.
Sabaru.
Halo?
Kala.
Narp.
Ooh.
Czy to tak powinno wyglądać?
Nuloy.
Mam wrażenie, że nie.
Ah, <laughs> Yanabi.
Piękno masz ten...
Adunda.
Ciuchy.
Walikoi.
Peru?
Oh,
On the fridge, boy.
Sol.
Ooh.
Alfonso. Niflim Rimple.
Chabina.
Shipney.
Bakoya Shabo.
Watanabe Scansis.
Namsapona.
Chodź Tom,
Yes.
Nukum Galabi
albo inaczej, stop. Dodaj do grupy. Tutaj to ja już nie pamiętam w ogóle. Dominika Huntington trzeci. To jest ten.
Cora. Web. Mabiza Shibu. <sighs> Nisoda Soberano?
I tego też działania. A, może tak?
Mimlet?
Candy Watore! O Boziu.
Yarba Side. Bombo Dimpish.
No, tu chodź. Razem.
Aha.
Zul.
Yeah.
Warmba.
Chiwa.
Zerpa Nooch.
Tu może zrobimy...
Hey, Wes.
Turifinar.
Chabes Turka.
Sumbisi.
Usuń z grupy.
Moi
O tak.
Bim Yesafina. Soda Vepi.
Właśnie. I wy też podejdźcie gdzieś trochę bardziej z boku.
Sorry. Flurba. Pene.
Johanna. Trunch.
Ah.
Torquay.
Shuksa.
Mezeltom.
Huh? Go, Veppy.
Smurg.
Bishi Penoisa Moik.
Dad. Smurg.
Boy,
Chillervinoy.
Dobra, niech pozna ludzi.
Soda Vepi.
Bishi Penoisa Moik.
Się niespecjalnie da coś zrobić chyba.
Right.
Ty miałeś z Jade Rozą. O właśnie, Boziu. Ech. Poznaj. Ona chyba nie jest mężatką, nie powinna się jeżyć.
Schwabe?
<laughs> Larkin.
Nibor. Kajuf. Uh-huh.
Mm-hmm.
Wadi. 7A?
Loonies. Gelsey. Napa. Bobao Soapy. Pip of the Zoo. Neat. Leave.
Aha, czyli nie. Ty, a nie, ty nie pójdziesz do domu.
Oh, no. Oh.
Ah.
Yeah. Bobao Soapy.
To jest w ogóle gdzieś tu.
Petrasa.
Podobno DJ.
Yeah. No busy. Ah.
Czy to jest twój rower?
Aha. Yikla.
Nie.
Weeb. Oh.
Jak najbardziej.
Veppy. The Bishi. Go Veppy. The Bishi. Go Veppy. The Bishi.
Schowaj to do wyposażenia bałwanie.
Vush. Yebony. Triangela. Nurka. Go Veppy. The Bishi. Go Veppy. The Bishi. Go Veppy.
Tak, powiedziałabym, że kijowa impreza.
Narpa.
Schowałeś, schowałeś do wyposażenia. Super.
No. Jej to myślę trochę zaocznie zrobię. To dziecko, być może. Zobaczymy. Jeść. Umyć się. Ty.
Holy night.
No. Super. Jeść i spać. Przecież ja ci nie kazałam? Nie. Stop. <laughs> Zablokuj drzwi dla wszystkich. Dziękuję. Nudny wypad T. Zgadzam się w pełnej rozciągłości. A Vlad niech tam se stoi. A jeszcze te drugie drzwi. Dla wszystkich. Poszedł? Chyba poszedł. To wyżej będzie przypał. No dobra. <clears throat> Dzięki za oglądanie na dzisiaj. Ten się oczywiście znowu zepsuł. Super. No, zawsze nie ma pracy domowej. No. Na dzisiaj dzięki za oglądanie i do usłyszenia jutro. Cześć!